Kolejna polityczka P O kłamie, że w Jastrzębiu-Zdroju policja za rządów P O nie strzelała do górników w dwa tysiące piętnastym roku. Tusk kazał kłamać, to kłamią, mimo że istnieją materiały wideo, gdzie dokładnie widać, jak policja używa broni. Panie Donaldzie Tusk, gdzie pan był? Nie widział pan tego? A rzeczywiście, był pan na emigracji zarobkowej w Brukseli. To niech się pan zapyta byłej premier Ewy Kopacz. Ona wszystko na ten temat powinna wiedzieć. Ja byłem wtedy w Jastrzębiu. Rozmawiałem z poszkodowanymi. Rozmawiałem z rannymi górnikami w szpitalu. Tak, z górnikami, a nie chuliganami czy bandą, jak ich teraz nazywacie.